Jedziemy.
Jedziemy?
Poczekaj, nie jedziemy, bo nie wiem, gdzie jest kocur.
Kocur, gdzie jesteś?
Przed, przed samochodem jestem.
To nie jedziemy.
Muszę to uwiązać.
Dobra, ja mam filmowania na dwadzieścia sekund, więc tych filmów jest swoich.
No ja filmuję.
Co mogę zdjęcia porobić, co?
Chcesz wsiąść za kierownicę, mieć ten zaszczyt?
Uwiązany, tylko wiesz co, to się może okazać, że to się trochę za, za cienko tej opony.
No zaraz zobaczymy, to delikatnie.
Trzeba by było... Jadę?
Puść, niewiasto, pchaj, przyj.
Weź spróbuj, zobacz, czy to się uda, czy nie.
No po, powolutku, powolutku.
Oj.
Możesz ten terenowy bieg zapiąć, to będzie wolniej jechała.
Zapiął, zapiął.
Tu, czekaj, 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 czekaj. Poczekaj, bo gniazdko, czekaj, stój, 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 odjedź.
Pokaż. Gwiazdeczko. Górą to widzę.
Pojedź.
Dawaj.
No byłoby dobrze, gdyby nie były heble wbite.
A nie zdradzam nas, że nikogo nie ma za kierownicą?
Wiesz co, <clears throat> jest to bardzo delikatna operacja, ponieważ jest światło w światło.
Ty wyłącz światła, stop, stop.
To... Mhm. Poczekaj. No, po, po, bardzo delikatnie to rób. Dobra, stop, stop, bo, bo reflektor. Za cienko jest opony. Gdzie jest jeszcze jedna?
Po, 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 poluzuj to!
Może
Podnieś mu tą oponę.
Jeszcze!
Już? Ała.
Już!
Zwierzu?
Działa?
Jedziemy.
Czekajcie, czekajcie, niech od...
O kurwa.
podejdę dookoła. Ten tempomat się przyda, Tempomat się przyda.
Co? Tak.
No to już pokaż gębę. Achtung!
Achtung Minen, jedziemy.
No jedziemy, jedziemy. Ty nie widzisz, ale ja widzę.
Czekaj, gniazdko. Jedziesz. Wszystko stoi, czterema stoi.
Może ją dajcie na luz, co?
A ona jest na luzie, ty.
O! Zrobiło pół obrotu tylne koło.
A moje nie. Nie brrr. Bo już się prawie lampami dotknęliśmy z tej strony.
No ale jest w dołku. Wy, wyprostuj kocur koła. W prawo.
Słuchajcie, odpalmy tą nysę, no.
Po co? W prawo. Przecież się koła nie kręcą, kurwa. Co, co ona zrobi? W prawo! Koła. Jedziesz.
A, W, A W H?
Nie jedziesz. A masz przedni napęd? Masz.
Ma, ale nie, wszystko to umie. O, który jedziemy na ten R N dzisiaj?
To... Ty, no nie wiem. <clears throat> Jeszcze raz. Jest przymu- przyklejona.
Kręci się coś z przodu.
Ta, druga strona. Tył się kręcą, kręcą oba. No dobrze, to co? To możemy pociągnąć teraz. Ty. Kurwa, no. Świecą się stopy?
Nie.
Nie świecą?
Nie.
To jedziemy dalej. Wsiadaj.
No się w ogóle nie świecą.
No to bardzo dobrze, wsiadaj.
Ale przed chwilą się świeciły.
Przed chwilą się świeciły.
Dawaj!
Dawaj!
Jedziesz. Jedziesz. Powolutku.
Tak.
Tak.
Powolutku to się koła kręcą.
Jest. Jest nieźle.
A możesz bardziej jechać?
Musisz się starać. O.
Poszło.
Musisz się starać mniej kręcić kołami w miejscu, a więcej jechać.
Bo jak się skręca koła, to się dzieje.
To on się co?
Pojechała przecież.
No pojechała, no i co?
No to jeszcze.
No to jedź.
No to uwaga.
To tylko patrz tam na reflektory. Sama pojechała. Uwaga! Kurwa. No dobrze, jedziesz. Jedziesz dalej.
Te koła zaczęły się w kręcić.
Tak.
Połowa sukcesu.
Nie! Kurwa. Nie tak mocno.
Idziesz na tę stronę tą?
Nie tak mocno.
Idziesz ten, ten, ten?
Nie, nie,
Dobra, koniec do przodu.
I na równo.
Centralnie.
Coś się zgło?
No trochę się pękło, no.
Te straty muszą być, jak nie będzie to sprzęcie.
Tu.
Kurwa, nie wiem, do, do tej, do Hiluxa tylna lampa kosztuje siedemnaście złotych. Ciekawe ile do czego, do tego.
Nie przerysuję, bo to zabytek.
No jest centralnie. Uwaga ten.
Uwaga, gniazdko.
Dawaj!
Gniazdko.
Do, delikatnie i powoli, bo gniazdko.
Delikatnie powoli do tyłu.
Idź tam pasek, ja na kanał wjeżdżam.
Tak.
No i?
No i trafiasz gniazdkiem akurat, dobrze.
Dobrze jest. No nie tak uciekło.
No!
Może już ręcznie dalej, co? Czy nie?
Niech jedzie. Pomału.
Dobra, będzie tego!
Wyjazd! <laughs>